Możesz oddalać się od Boga, nawet tego nie zauważając. Małe nawyki, codzienne myśli, zwykłe działania, to wszystko może tworzyć niewidzialną barierę między tobą a Nim. Ale jak rozpoznać, że tak się dzieje? I co ważniejsze, jak naprawić te błędy, zanim będzie za późno? Dziś pokażę Ci błędy, które po cichu oddalają Cię od Boga, a ten ostatni może być najniebezpieczniejszy ze wszystkich. Zostań ze mną do końca, bo to może być odpowiedź, której szukałeś od dawna. Ignorowanie mocy modlitwy. Czy wiesz, że modlitwa to nie tylko sposób na proszenie Boga o coś? Kiedy przestajesz się modlić, oddalasz się, bo tracisz połączenie. Modlitwa to rozmowa, wymiana, a gdy przestajesz z Nim rozmawiać, budujesz mur między sobą a Bogiem. To nie tylko proszenie, to rozmawianie. Przestanie ufać Bożemu planowi. Wątpliwości mogą być największym wrogiem wiary. Za każdym razem, gdy kwestionujesz to, co Bóg ma dla ciebie, dajesz przestrzeń na niepewność, frustrację i strach. Kiedy nie ufasz Jego planowi, oddalasz się od Jego wskazówek i miłości. Bóg ma plan dla twojego życia, ale musisz w Niego wierzyć całym sercem. Życie w grzechu i ignorowanie Bożej korekty. Grzech jest jak warstwa kurzu, która się gromadzi, oddzielając cię od obecności Boga. Im bardziej ignorujesz Jego ostrzeżenia, tym bardziej się oddalasz. Bóg nas koryguje, bo nas kocha, a odrzucenie tej korekty to odrzucenie Jego miłości do ciebie. Stawianie innych rzeczy ponad Bogiem. Wydaje się to proste, ale dzieje się cały czas. Praca, media społecznościowe, pieniądze, związki. Kiedy cokolwiek staje się ważniejsze niż twoja relacja z Bogiem, przestaje On być twoim priorytetem. A wiesz, co w tym najgorsze? Możesz nawet nie zauważyć, że to robisz. Bóg powinien być na pierwszym miejscu w twoim życiu, nie tylko w słowach, ale i w czynach. Jeśli nie będzie twoim najważniejszym priorytetem, prędzej czy później poczujesz pustkę, której nic innego nie wypełni. Niepraktykowanie miłości i przebaczenia. Wielu ludzi mówi, że podąża za Bogiem, ale nosi w sercu urazę. Jak możemy oczekiwać Bożego miłosierdzia, jeśli sami nie potrafimy przebaczyć innym? Sam Jezus nauczał, że powinniśmy przebaczać, tak jak i nam zostało przebaczone. Jeśli masz trudności z przebaczeniem, poproś Boga, aby przemienił twoje serce. Przebaczenie nie jest przysługą dla innych, ale wyzwoleniem dla nas samych.
Słuchanie słowa, ale nie praktykowanie go. Wielu ludzi chodzi do kościoła, czyta Biblię, ogląda kazania, ale gdy przychodzi czas, by żyć zgodnie z tym, czego się nauczyli, nic się nie zmienia. Jezus powiedział, że kto słucha Jego słów, ale ich nie praktykuje, jest jak człowiek budujący dom na piasku, pierwsza burza go zniszczy. Jeśli chcesz być blisko Boga, musisz żyć zgodnie z Jego wolą. Nie wystarczy znać prawdę, trzeba ją stosować na co dzień. Myślenie, że masz jeszcze dużo czasu. Jednym z największych błędów jest myślenie, że zawsze będzie później na szukanie Boga. Później się pomodlę, później się nawrócę, później wrócę do kościoła. Ale co, jeśli to później nigdy nie nadejdzie? Biblia ostrzega nas, że nikt nie zna dnia ani godziny. Najlepszy czas na zbliżenie się do Boga to teraz. Nie odkładaj swojej relacji z Nim na później, bo może się okazać, że ten czas nigdy nie nadejdzie. Błędów, które oddzielają cię od Boga, może być wiele, ale dobra wiadomość jest taka, że nigdy nie jest za późno, by to naprawić. Masz moc, by zmienić to teraz i przywrócić bliskość z Nim. Nie ma znaczenia, gdzie jesteś na swojej drodze duchowej, Bóg zawsze jest gotów przyjąć cię z otwartymi ramionami. Ale to ty musisz zrobić swoją część i pragnąć tej przemiany. Dziś zastanów się, które z tych błędów popełniłeś. Co można poprawić, aby zbliżyć się bardziej do Boga i żyć w pełni Jego obecności. Jeśli poczułeś, że ten film dotknął twojego serca, podziel się nim z kimś, kto również potrzebuje usłyszeć tę wiadomość. I, co najważniejsze, zasubskrybuj nasz kanał, bo razem możemy duchowo rosnąć i wzmacniać naszą wiarę.